Witam serdecznie, z tej strony Paweł Biedrzycki, Strefa Inwestorów. Dzisiaj jest pierwszego lutego dwa tysiące szesnastego roku. Zapraszam do analizy wideo, w której zastanowimy się nad tym, jak inwestować w nadchodzącym miesiącu. Tradycyjnie przeanalizujemy rynki zagraniczne i rynek polski. Z zagranicznych to będzie indeks S and P pięćset, Nasdaq sto, DAX oraz mDAX, a z polskich to będą indeksy podstawowe WIG, WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści, S WIG osiemdziesiąt oraz WIG-energia. Zapraszam do analizy. Zaczynamy od S and P pięćset w interwale miesięcznym z średnimi piętnasto i czterdziestopięciomiesięczną. No i to, co w tym momencie jest kluczowe, mieliśmy zejście indeksu w okolice średniej czterdziestopięciomiesięcznej. Poprzedni kryzys, czyli kryzys P I X, wyprzedaż dokładnie zatrzymała się w okolicy tej średniej, więc teraz mamy kryzys rynków rozwijających się i założenie jest takie, że jeżeli nic złego nie dzieje się za oceanem, no to tutaj powinien rynek się zatrzymać. W tym momencie powrót indeksu powyżej średnią, tą czerwoną, piętnastomiesięczną, no to jest sygnał, że powracamy do trendu wzrostowego. Z jednej strony mamy tutaj sygnał kupna, a poważny sygnał sprzedaży, no to jest zamknięcie indeksu poniżej średniej czterdziestopięciomiesięcznej. W interwale dziennym na indeksie S and P pięćset mamy pułapkę na niedźwiedzie poniżej tych minimów z sierpnia, września. Pułapka, zwrot i dopóki ta pułapka na niedźwiedzie nie zostanie zanegowana, założenie jest takie, że kontrolę utrzymują kupujący. No i tym, co jest pozytywne w obecnej sytuacji rynkowej, no to jest przede wszystkim to, że mamy wciąż utrzymującą się podwyższoną siłę sektora technologicznego, czyli tego sektora, który pcha na północ amerykańskie indeksy. Mam tutaj na myśli głównie Nasdaq sto, czyli sto największych firm technologicznych. Proszę zobaczyć, że S and P pięćset wyłamał te minimum sierpniowe, a Nasdaq sto tego nie zrobił. Czyli mamy taką dywergencję pomiędzy tymi dwoma indeksami. Dopóki ona się utrzymuje, jest szansa na to, że no, sytuacja za oceanem na razie przynajmniej nie jest jakoś poważna. Przechodzimy do rynku niemieckiego. DAX, mocne zejście bez nowych minimów. Praktycznie mamy test tych minimów z września. Na razie indeks ich nie przełamał i z punktu widzenia tego, co się dzieje na S and P pięćset, mamy delikatną oznakę siły na niemieckiej giełdzie. Ale to, co jest najważniejsze, to jest to, że średnie spółki niemieckie nie wyłamały swoich minimów z sierpnia, czyli wciąż pozostają silne. Z tym, że no, abyśmy mówili tutaj o jakimś sygnale siły prawdziwym, no to musi nastąpić przełamanie tego zgrupowania średnich pięćdziesięcio-, stu i dwustudniowej średniej. Ten układ zapowiada możliwość dynamicznego ruchu, więc musimy się mieć na baczności, zwłaszcza jeżeli by nastąpiło wybicie minimów ze stycznia na indeksie średnich spółek niemieckich, no to mamy, dopóki to nie nastąpi, kontrolę nad rynkiem utrzymuje popyt. Przejdźmy teraz do rynku polskiego. Na początek indeks WIG najszerszy. No i tu mamy indeks najszerszy dotarł do wsparcia. Wsparcie stanowi te maksima z dwa tysiące jedenastego i dwa tysiące dwunastego roku, czyli to są już okolice kryzysu P I X. Schodzimy w okolice poziomów, gdzie byliśmy w dwa tysiące jedenastym roku podczas kryzysu, jaki szalał w Europie. No i to jest solidne wsparcie, te czterdzieści dwa tysiące punktów to jest solidne wsparcie. Dopóki ono nie zostanie naruszone, no to jest szansa na to, że rynek się ustabilizuje i wykona zwrot. Tym bardziej, że WIG dwadzieścia Total Return, czyli ten uwzględniający wypłacone dywidendy, znajduje się w okolicy minimów z dwa tysiące jedenastego i dwa tysiące dwunastego roku. To potwierdza, że jesteśmy na kluczowym właściwie wsparciu. Jeżeli tutaj rynek nie złapie tlenu, nie odreaguje, nie ustabilizuje się i wyłamie te minima, no to znaczy, że sytuacja na polskim rynku naprawdę się pogorszyła. Na razie mieliśmy miejsce, gdzie się cofać i się cofaliśmy, ale w tym momencie już jesteśmy przy ścianie. Dalszej przeceny w tym momencie pod względem technicznym nie powinno już być, no bo jeżeli wyłamiemy te kluczowe wsparcia, no to potencjał do przeceny o kolejne dziesięć do dwudziestu procent jest możliwy, a to może już oznaczać, że w kierunku naszego rynku, czyli w kierunku polskiej gospodarki zmierza kryzys. No i ostatni rzut oka, żeby pokazać, na jak solidnych, w okolicy jak solidnych wsparć jesteśmy, no to oczywiście średni indeks M W I G czterdzieści. Tutaj również minima z dwa tysiące czternastego roku są testowane. Poziom zwrotu nieprzypadkowy. No i jeżeli dojdzie do jego wyłamania, no to mamy praktycznie sygnał sprzedaży na WIG-u, sygnał sprzedaży na WIG dwadzieścia, sygnał sprzedaży na M W I G czterdzieści i to są wszystko długoterminowe sygnały sprzedaży. W tym momencie liczymy na to, że rynek się od tych poziomów wsparcia odbije. Przedostatni indeks S W I G osiemdziesiąt, który no, wykazuje się siłą na tle pozostałych indeksów. Przede wszystkim proszę zobaczyć, że S W I G osiemdziesiąt wciąż nie wyłamał swoich minimów ze stycznia dwa tysiące piętnastego roku, ani nie wyłamał tych minimów z grudnia dwa tysiące czternastego. No i tutaj mamy kolejną pułapkę na niedźwiedzie. Mieliśmy pułapkę w sierpniu, mieliśmy pułapkę w grudniu i teraz mamy kolejną pułapkę w styczniu. I dopóki ona nie zostanie na-, zanegowana, jest szansa przynajmniej na kolejny test tych średnich S M A pięćdziesiąt, sto, dwieście. W tym momencie negacja pułapki, czyli wyłamanie tych ostatnich minimów ze stycznia, to jest sygnał sprzedaży. I na koniec ciekawa sytuacja na indeksie WIG Energia. Proszę zobaczyć, że mamy pierwszy sygnał kupna od bardzo, bardzo dawna, to znaczy wyłamanie maksimów z grudnia dwa tysiące piętnastego plus przełamanie średniej tej pięćdziesięciodniowej i to jest pierwsze wyjście powyżej tą średnią od, od kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Rynek próbuje odreagować, no i teraz musimy obserwować, co się dalej będzie działo. Czy zrealizuje ruch powrotny do tej wyłamanej średniej, będzie kontynuował wzrosty, czy też byki zostaną złapane w pułapkę i nastąpi zwrot. Co się wydarzy, nie wiemy, ale mamy pierwszą oznakę siły, czyli ten indeks, który był w ostatnich miesiącach najsłabszy, zaczyna zachowywać się całkiem, całkiem. No i to może być zwiastunem tego, że jednak te wsparcia na polskim rynku zostaną utrzymane. Także podsumowując, indeksy amerykańskie, niedźwiedzie na S and P pięćset zostały złapane w pułapkę i mamy zwrot i potencjał do wzrostów jest w okolice historycznych maksimów. Indeks DAX również znalazł dno i rozpoczął odreagowanie. Na polskiej giełdzie praktycznie wszystkie najważniejsze indeksy znajdują, znalazły się na solidnym wsparciu, więc albo tutaj zawracamy, albo kontynuujemy przecenę, wyłamujemy te solidne wsparcia na polskich indeksach. No i to oznacza, że coś bardzo niepokojącego dzieje się z naszą gospodarką. Gdzie mogliśmy się cofać, już się wycofaliśmy, teraz jesteśmy przy ścianie. Dalsza przecena na polskim rynku już odbiega od tego, co by się działo na światowych giełdach, no i byłoby bardzo, bardzo negatywnym sygnałem. Także to wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i życzę dużych zysków.
Jeżeli zainteresowała Ciebie analiza wideo i chcesz dowiedzieć się więcej o inwestowaniu na giełdzie, pobierz teraz e-book mojego autorstwa pod tytułem Jak analizować wykresy giełdowe. Dowiesz się z niego między innymi o tym, jak skutecznie inwestować z użyciem analizy technicznej, czy trzeba przewidywać przyszłość, żeby zarabiać na giełdzie, jaki sposób inwestowania przynosi największe zyski. Wejdź teraz pod adres strefa inwestorów kropka p l ukośnik e-book lub kliknij w link pod wideo, aby pobrać e-book za darmo.